Meta oficjalnie dołączyła do wyścigu robotów i szczerze mówiąc, nie powinno to nikogo dziwić. Właściciel Facebooka i Instagrama ma na celu stworzenie przyszłości, w której roboty nie tylko wykonują polecenia, ale również wchodzą w czułą interakcję z otaczającym je światem. Przyjrzyjmy się, w jaki sposób najnowszy przełom Meta może przybliżyć robotykę do poziomu interakcji przypominającej ludzką. Meta, firma stojąca za Facebookiem i Instagramem, oficjalnie wkracza w przestrzeń robotyki. Ich najnowsze osiągnięcia w dziedzinie sztucznej inteligencji doprowadziły do istotnego postępu, który może wyposażyć roboty w wyjątkową funkcję. Zdolność precyzyjnego reagowania na obiekty, z którymi wchodzą w interakcję. Wyobraźmy sobie roboty zdolne do rozpoznawania tekstur, dokładnego kontrolowania siły nacisku i wykrywania nawet najsubtelniejszych wibracji obiektu, który dotykają. Przyjrzyjmy się trzem kluczowym innowacjom Meta: uniwersalnemu koderowi dotykowemu, syntetycznej opuszce palca z multimodalnym wykrywaniem oraz kompleksowej platformie dotykowej dla robotycznych dłoni. Te rozwiązania mogą zrewolucjonizować nie tylko działalność Meta, ale całą przyszłość robotyki. Dlaczego Meta zajmuje się robotyką? Przez lata firma skupiała się na sztucznej inteligencji i imersyjnych doświadczeniach cyfrowych, wyznaczając standardy rozwoju A I w wirtualnych światach. Teraz jednak wykracza poza sferę cyfrową, wchodząc w namacalny świat robotyki. Jestem tylko ciekaw, czy wyjdzie im to lepiej niż nieudane wejście w metaverse. Wizja przyszłości Meta sięga dalej niż łączenie ludzi przez sieci społecznościowe czy tworzenie wirtualnych przestrzeni. Firma przygotowuje się na erę, w której maszyny wyposażone w sztuczną inteligencję będą wchodzić w fizyczną interakcję z naszym otoczeniem, stając się integralną częścią codziennego życia. By to osiągnąć, Meta rozwija roboty z zaawansowanymi zdolnościami dotykowymi. Systemy zdolne do precyzyjnego wykrywania i reagowania na fizyczne obiekty, wykraczające daleko poza wykonywanie prostych, zaprogramowanych zadań. Przyjrzyjmy się pierwszemu kluczowemu przełomowi z ogłoszenia Meta, Universal Touch Encoder. Ta innowacyjna technologia ma fundamentalne znaczenie dla rozwoju robotów zdolnych do rzeczywistej interakcji z otoczeniem. Universal Touch Encoder to zaawansowany system sensoryczny, który umożliwia robotom precyzyjne wykrywanie i analizowanie bodźców dotykowych. Nie ogranicza się do prostego wykrywania kontaktu, pozwala na rozpoznawanie tekstury, siły nacisku i właściwości fizycznych manipulowanych obiektów. Robot wyposażony w tę technologię może dostosować siłę chwytu w zależności od przedmiotu, czy to delikatnej porcelany, czy metalowego narzędzia, zachowując pełną kontrolę bez ryzyka uszkodzenia. Universal Touch Encoder dąży do zapewnienia maszynom poziomu wrażliwości dotykowej zbliżonej do możliwości ludzkiego dotyku. Potencjalne zastosowania tej technologii są rozległe, od precyzyjnej produkcji przemysłowej, przez zaawansowaną opiekę medyczną, po automatyzację zadań domowych. Roboty wyposażone w tak dokładny system sensoryczny mogłyby bezpiecznie wykonywać złożone czynności manualne, od składania ubrań i sortowania delikatnych przedmiotów, po asystowanie w kuchni. Kolejnym przełomowym osiągnięciem Meta jest opracowanie syntetycznej opuszki palca z multimodalnym systemem sensorycznym. To zaawansowane rozwiązanie wykracza daleko poza proste wykrywanie kontaktu. Ta technologia pozwala robotycznej końcówce rejestrować nie tylko sam dotyk, ale także precyzyjnie mierzyć nacisk, analizować teksturę powierzchni oraz wykrywać najsubtelniejsze wibracje. Możliwości tej technologii najlepiej obrazuje przykład. Robot wyposażony w taki czujnik może nie tylko bezpiecznie manipulować delikatnymi przedmiotami, ale też w czasie rzeczywistym analizować ich stan i właściwości fizyczne. Ta precyzja otwiera nowe możliwości zastosowania robotów w złożonych warunkach rzeczywistych. Szczególnie obiecujące zastosowania tej technologii rysują się w dziedzinie medycyny i rehabilitacji. Roboty wyposażone w tak czułe sensory mogłyby asystować w fizjoterapii pacjentów o ograniczonej mobilności lub wspierać chirurgów przy zabiegach wymagających najwyższej precyzji. To krok w kierunku stworzenia robotów, które nie tylko wykonują powtarzalne zadania przemysłowe, ale mogą bezpiecznie i intuicyjnie współpracować z ludźmi w codziennych sytuacjach. Meta zaprezentowała też kompleksową platformę dla robotycznych rąk z zaawansowanym systemem detekcji dotyku. To nie pojedyncza mechaniczna dłoń, lecz zintegrowany system, w którym robotyczne manipulatory współpracują ze sobą, a ich funkcje sensoryczne są skoordynowane na wzór ludzkiego układu nerwowego. Celem Meta jest stworzenie systemu umożliwiającego robotom manipulację przedmiotami z precyzją porównywalną do ludzkiej. Platforma wykracza poza podstawowe funkcje chwytania, umożliwia złożone operacje wymagające zręczności i dokładności. Potencjalne zastosowania obejmują zarówno zaawansowaną automatyzację procesów produkcyjnych, jak i bardziej wyspecjalizowane zadania, takie jak wsparcie w profesjonalnych kuchniach. Dlaczego Meta koncentruje się na rozwoju systemów dotykowych, zamiast budować po prostu wydajniejsze i szybsze roboty? Odpowiedź tkwi w kluczowej roli adaptacyjności. O ile stosunkowo łatwo zaprogramować maszynę do wykonywania powtarzalnych zadań czy podnoszenia ciężarów, o tyle skuteczne działanie w zmiennym, nieprzewidywalnym środowisku wymaga znacznie bardziej zaawansowanych zdolności. Najlepiej obrazuje to analogia do ludzkiego doświadczenia. Wykonywanie precyzyjnych czynności, takich jak zapinanie guzików czy manipulowanie delikatnymi przedmiotami, byłoby praktycznie niemożliwe bez zmysłu dotyku. Rozwój zaawansowanych systemów dotykowych przez Meta to krok w kierunku stworzenia robotów, które nie tylko mechanicznie wykonują zaprogramowane czynności, ale wchodzą w rzeczywistą, adaptacyjną interakcję z otoczeniem. Ta technologia otwiera nowe perspektywy dla integracji sztucznej inteligencji i robotyki w codziennym życiu, znacząco rozszerzając możliwości praktycznych zastosowań tych systemów. Jakie konsekwencje społeczne niesie ze sobą rozwój tej technologii? Wizja przyszłości, w której roboty wyposażone w zaawansowane systemy dotykowe wspierają ludzi w codziennym życiu, otwiera fascynujące perspektywy. Potencjalne zastosowania obejmują wsparcie w opiece nad osobami starszymi, asystę w codziennych czynnościach czy wzbogacenie procesu edukacji o nowe, interaktywne formy nauczania. Czy inicjatywa Meta w dziedzinie robotyki może zrewolucjonizować całą branżę? Biorąc pod uwagę potencjał badawczy i zasoby firmy, jej wpływ na rozwój robotyki dotykowej i w zasadzie całej robotyki może być znaczący. Zaangażowanie się kolejnych gigantów technologicznych w ten obszar przyspieszy postęp w globalnej adaptacji zaawansowanych systemów robotycznych. Koncentracja firmy Meta na wykrywaniu dotyku to nie tylko przełom technologiczny, lecz także bardzo duży krok w kierunku przyszłości, w której roboty staną się prawdziwymi partnerami w naszym świecie. Od uniwersalnego kodera dotykowego przez multimodalną sztuczną opuszkę palca aż po dotykową platformę dłoni, Meta dodaje swoją ważną cegiełkę, choć lepszym określeniem będzie cegłę dla ery robotyki. Co o tym myślisz? Czy intryguje Cię koncepcja robotów wrażliwych na dotyk, czy może podchodzisz do ich potencjalnego wpływu z większą ostrożnością? Czy robot mógłby kiedyś dorównać wrażliwości naszych dłoni? Nowa technologia dotykowa Meta może być pierwszym krokiem w tym kierunku. Jak trafnie ujął to Ray Kurzweil, kluczem do sztucznej inteligencji zawsze była reprezentacja. Dziś Meta na nowo definiuje tę reprezentację w świecie fizycznym. Czy ta wizja Cię ekscytuje, czy może podchodzisz do niej z rezerwą, a może czujesz jedno i drugie? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeśli zaintrygowały Cię te możliwości omówione w tym materiale, to zostaw łapkę w górę. A jeśli chcesz być na bieżąco z przyszłością robotyki humanoidalnej, to zapraszam do subskrybowania kanału Zrobotyzowany. A po jeszcze więcej informacji o robotach humanoidalnych zachęcam, abyście odwiedzali zrobotyzowany kropka A I. Znajdziecie tam najnowsze wieści ze świata robotyki humanoidalnej.